Cześć, jeśli zastanawialiście się kiedyś, jak zedytować sobie celownik, który tutaj mamy, to dobrze trafiliście na dobry film. A więc jeszcze szybko przed filmikiem zapraszam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji, a ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. A więc, jak widzicie tutaj pewnie dużo osób z Was, którzy widzą ten filmik, zastanawiało się, jak zedytować celownik, gdyż VALORANT jest grą, w którą każdy ma swoje ustawienia i każdy ma swoje czułości. Teraz, jak chcecie zmienić swój celownik z takiego zwykłego białego, to jest to bardzo proste. Jak widzicie, mamy tutaj lobby, klikamy Escape, jeśli gramy na komputerze, wchodzimy w ustawienia i najeżdżamy na zakładkę celownik. Tutaj mamy ogólne, gdzie możemy się bawić różnymi opcjami, bądź mamy też podstawy, w których możemy edytować kolor, możemy edytować wszystko, nieprzezroczystość, przezroczystość, kropki, nie kropki i możemy się ogólnie bardzo mocno w tym bawić. Więc jeśli ktoś po prostu chce, nie wiem, zmienić sobie kolor, wielkość, to te wszystkie ustawienia, co tutaj są, wystarczą. Natomiast jeśli ktoś chciałby się pobawić trochę w jakiś bardziej profesjonalny celownik, to wtedy wchodzimy na stronę z linku w opisie. I teraz, jak już tu jesteśmy, to po prostu tutaj mamy nazwę gracza jakiegoś. To są, z tego co wiem, jacyś dobrzy gracze VALORANT, którzy tutaj polecają swoje celowniki, które po prostu stworzyli. I teraz taki celownik po prostu, na przykład taki. Albo zejdę w sumie na dół, na przykład taki celownik kopiujemy. Wchodzimy po prostu do Valoranta. I teraz tutaj taki kod po prostu kopiujemy, importuj. I właśnie to jest kod tego gracza, którego ja sobie wkleiłem. A więc przetestujcie sobie sami, odkryjcie swoje własne celowniki, które wam się podobają. Mam nadzieję, że wam ułatwią grę. No i z tej mojej strony na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobał poradnik. Subskrybujcie kanał, bo warto i widzimy się w kolejnych odcinkach.